Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. A dzisiejszy mecz komentują mówiący te słowa Tomasz Smokowski oraz wspierający mnie, siedzący obok, Jacek Laskowski. Szwecja zmierzy się z Portugalią.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
A oto wyjściowa jedenastka gospodarzy na dziś. I chyba ustawieni będą w ramach klasycznego 1-4-4-2.
Dwóch środkowych pomocników to więcej możliwości w środku pola, ale i kłopoty, jeśli nie mają jasno zdefiniowanych kompetencji. Do tego dochodzi efektywność gry skrzydłami, które tutaj mają blisko do partnerów i są po prostu włączone w krwioobieg drużyny.
Jacku, dziś z Portugalią liczą się wszyscy, ale trzeba powiedzieć, że dopiero niedawno reprezentacja tego kraju dołączyła do grona najmocniejszych na świecie, oczywiście pomijając lata 60.
Tak, przełomem było chyba Euro 96, w którym odpadła w ćwierćfinale. Potem przyszły znakomite Mistrzostwa Europy w Belgii i Holandii. Gwiazdy światowego formatu na ławce trenerskiej i na boisku. Obecnie to prawdziwa potęga.
Pora, by zobaczyć, co przygotował nam selekcjoner Portugalczyków. Rui Patricio w bramce. W obronie Ruben Dias wystąpi razem z Pepe. Dalej Bernardo Silva oraz Diogo Jota na bokach pomocy. W ataku będziemy mieli okazję zobaczyć Cristiano Ronaldo. No i gra ruszyła. Popatrzmy. Portugalczycy tracą teraz piłkę.
Bruno Fernandes. Ale strzał zablokowany. Cristiano Ronaldo na pewno zrobi dzisiaj wszystko, by to na nim skupiły się obiektywy kamer.
Krytykowany czasem za swoje teatralne upadki w polu karnym, ale jednak wnosi do drużyny olbrzymią dawkę siły ofensywnej. Z wiekiem zmieniał swój styl gry i teraz nie tylko strzela, ale jest też swój...
Ale ładnie teraz broni.
Piłka strzelona głową, mógł być piękny gol, nie docenili jednak bramkarza, który wychodzi obronną ręką.
Piłkarze Portugalii mogą teraz wyprowadzić atak skrzydłem. I zbiega teraz w kierunku środka boiska. No, teraz naprawdę zanosiło się na gola, ale obrońca w porę interweniował. Przejęcie piłki. Bruno Fernandes. Bernardo Silva z piłką teraz. Co teraz zrobi Bernardo Silva? Gol! Pierwszy w meczu! Cristiano Ronaldo, no oczywiście.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. A kiedy Cristiano Ronaldo dopadnie do piłki tak blisko bramki, to rezultat może być tylko jeden.
Gramy dalej. Portugalia prowadzi w tym spotkaniu. Znakomite, prostopadłe podanie, ale nic z tego nie będzie, choć dobra próba zagrania. Postawili wysoki pressing i to się opłaciło. Mają piłkę. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Isak ma piłkę. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Świetnie to blokuje. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Jest szansa na wyrównanie po rzucie rożnym. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Była sytuacja i była główka, ale defensywa skutecznie powstrzymała przed celnym strzałem.
Bruno Fernandes. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje. Ma teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle. Strzela teraz! Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Wrzuca w okolice 11 metra. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Tak! Zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym meczu. Znakomita dyspozycja strzelecka. Nic dziwnego, że wielce uradowany prezentuje nam teraz swoją cieszynkę.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Bramkarz mógł tu najwyżej liczyć na uśmiech losu. Klasyczna sytuacja 2 na 1, no i gol.
Na razie 2-0. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Uwaga, za chwilę może być bramka. Bramka! A to znaczy, że to jeszcze nie koniec. Już tylko jeden gol straty.
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
A zatem mamy wynik 2-1. Rafael Guerreiro. Diogo Jota. Guerreiro. João Palhinha. Bruno Fernandes i Bernardo Silva.
João Cancelo ma piłkę. Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Zrobił to! Trzeci raz umieszcza piłkę w siatce. Co za występ!
Faktycznie, kiedy jest w takim gazie, jest wprost nie do zatrzymania. Oglądamy ponownie powtórkę bramki. Trzeba przyznać, że bramkarz nie zachował się tutaj najlepiej. Skoro nie był w stanie wyłapać pierwszego strzału, powinien wybić piłkę gdzieś w bok, a nie prosto do rywala. Potem dobitka była tylko formalnością.
A więc mamy 3-1.
Piłka właściwie cały czas u Portugalczyków, krąży tylko między nimi. I wynik odzwierciedla ich dominującą pozycję na boisku. Rzeczywiście gra się im tu dziś dobrze i mają sporo możliwości rozegrania, a to przekłada się na skuteczne ataki. No i na bramki.
Dośrodkowanie w pole karne. Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Cristiano Ronaldo dzisiaj w znakomitej formie. To doskonale obrazuje ta grafika.
Znakomita forma, świetnie dziś strzela. Niepotrzebne nam są zresztą statystyki strzałów, bo przecież mamy świeżo w pamięci te jego próby zakończone bramkami i pozostałe, kiedy niewiele brakowało.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Isak ma piłkę. Forsberg ma teraz piłkę. Teraz musi! Ależ się teraz rzucił bramkarz. Świetna obrona.
Są w trudnej sytuacji, ale mogą zmniejszyć straty do jednego gola. Na trybunach wrzawa.
Głęboka ta centra z narożnika. Łatwo łapie tę centrę. Źle bity róg.
Ależ teraz przegląd pola. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Strata, przejmują rywale. Akcja Portugalii, popatrzmy, jak to się rozwinie. Tracą teraz piłkę na rzecz rywali. Forsberg z piłką przy nodze. Uwolnił się teraz, może spróbować wrzutki. Dobra sytuacja, Emil Forsberg. Rui Patricio bez problemu. Takie podanie nie miało szansy dojść. Piłka trafia do Cristiano Ronaldo. Wyszedł sam na sam, uwaga! A jednak offside, chociaż wydawało się, że podanie jest w tempo.
Ja nie jestem wciąż do końca przekonany, jeśli tam był spalony, to minimalny.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Olson połyka kolejne metry, jest ciekawie. João Moutinho. Teraz ładne podanie otwierające, warto to wykorzystać. Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja. I odzyskują teraz piłkę dzięki pressingowi. No i teraz zrobił prezent rywalom. Isak ma piłkę. Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Rozejrzał się, może dośrodkowywać. Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie.
João Moutinho. Piłkarze Portugalii mogą teraz wyprowadzić atak skrzydłem. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo, uratował zespół. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Decyduje się na strzał. Nic z tego. Pewnie chwyta bramkarz. Doskonale wiedział, gdzie poleci piłka.
Takie interwencje nie biorą się znikąd. Był dobrze ustawiony i uważnie śledził akcję.
Doskok do rywala i po akcji. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Teraz naprawdę świetna piłka. Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie. 10 minut do końca tego meczu. Ma piłkę na skrzydle, może przycisnąć. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Ronaldo w pole karne. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Będzie groźnie, jeśli obrońcy nie wrócą. Próbuje szczęścia. Trzeba się tutaj było wyciągnąć. Piękna obrona. Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. Z rożnego w okolice jedenastki. Świetnie teraz powstrzymana próba dośrodkowania piłki. Brawa za interwencję. Piłkarze ponownie ustawiają się w polu karnym. Kolejny korner. Centra w pole karne. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Forsberg ma teraz piłkę. Dobre przerwanie akcji rywala. I Bernardo Silva. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
Krótkie wybicie, podanie do kolegi. Obrońca teraz ekspediuje. Sędzia kończy dzisiejsze spotkanie, a to oznacza, że drużyna gości notuje cenną wygraną, na którą w pełni zasłużyła.
Powiedzmy jasno, że dziś wygrała lepsza drużyna. Nieprzypadkowo uzyskała aż dwie bramki przewagi. Wynikało to z lepszego ustawienia, sprytu, wybiegania i skuteczności. Zasłużone zwycięstwo.
Bernardo Silva z piłką teraz. Gol! Pierwszy w meczu! Cristiano Ronaldo, no oczywiście. Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Tak! Zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym meczu. Znakomita dyspozycja strzelecka, nic dziwnego. Uwaga, za chwilę może być bramka. Bramka! A to znaczy, że to jeszcze nie koniec. Już tylko jeden gol. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Teraz musi! Ależ się teraz rzucił bramkarz. Świetna obrona.
Są w trudnej sytuacji, ale mogą zmniejszyć straty.
Trzeba się tutaj było wyciągnąć. Piękna obrona. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką.